There's no doubting what you've achieved on a technical level. These are clearly state of the art. There are just certain design choices.
Kolejny Five Nights at Freddy's. Jak to śpiewał Grzegorz Markowski?
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść.
Niestety twórca gry, Scott Cawthon, chyba nie za bardzo pojmuje fakt, że już nawet fanom serii zbrzydły kolejne FNAFy, przynajmniej tym bardziej świadomym, mającym do powiedzenia coś więcej niż...
Jak możesz? Wiesz co, amnezja to też gówno, chuju. Przepraszam, ale muszę wyzywać, bo naprawdę FNAF jest horrorem na poziomie średnim, ty śmieciu. Weź umrzyj, zemsta!
Zostałeś zgłoszony, kurwo zajebana. Kurwo zajebana.
Ja również jako recenzent starający się być jak najbardziej rzetelnym, powinienem odpuścić materiał o kolejnej odsłonie cyklu, bo zwyczajnie nie przepadam za tym tytułem i moje podejście do niego jest z góry niezbyt pozytywne. Jednak tak jak niektórzy chcą złapać wszystkie Pokemony, ja mam cel, by zrecenzować każdy popularny horror, jaki powstał, stąd też pominięcie tak rozchwytywanego tworu, jakim jest Five Nights at Freddy's, byłoby dość dziwne. Chociaż zapewne bardziej zdziwi was fakt, że wydane 7 października 2016 roku Sister Location całkiem przypadło mi do gustu. Tak, bynajmniej nie żartuję, Scott w końcu postarał się i stworzył coś innego niż kopiowanie w kółko mechaniki z jedynki. Oczywiście nie sprawi to nagle, że zmienię zdanie o całości serii, jednak najnowsza odsłona jest godnym następcą oryginalnego, choć po niedługim czasie monotonnego pierwowzoru i nadal jest to tylko płatna minigierka niżeli jakaś większa produkcja. Fabuła przenosi nas do podziemnego obiektu zwanego Circus Baby's Rentals and Entertainment, powiązanego ze znanym już Fazbear Entertainment. Wcielamy się tu w nowego pracownika imieniem Mike, a naszym zadaniem będzie nocne dooglądanie interesu. Więcej nie ma sensu mówić, mnie osobiście nie interesują bezcelowe teorie fabularne, z których tak naprawdę zasłynęła ta seria. Na pewno jest tu o wiele więcej narracji niż wcześniej, co też buduje specyficzny klimacik, ale akurat na to prawie nigdy nie narzekałem. Tajemnicza atmosfera panująca w grze zawsze była dla mnie jej największym plusem. Graficznie widać progres. Z biednej czwórki FNAF wrócił do bardzo szczegółowych, prerenderowanych teł, a udźwiękowienie jak zawsze stoi na wysokim poziomie, ale to już chyba jak w każdej grze. Zatem czas na to, co zawsze pogrążało serię, prócz przereklamowanej gadki o tym, jaka jest straszna, jaką to ma super fabułę, czyli zajmijmy się rozgrywką, a ta zmieniła się diametralnie, moim zdaniem zdecydowanie na lepsze.
So, funny story. A dead body was found in this vent once. Okay, so not that funny, but.
Choć nadal daleko jej do bycia czymś więcej niż prostym klikaczem, tym razem powtarzalność nie istnieje. Sister Location oferuje bowiem zróżnicowany gameplay, znacznie obniżając przy tym poziom trudności. Poprzedniczki działały na jednym schemacie, co noc robiło się dokładnie to samo, a animatroniki stopniowo stawały się szybsze i bardziej niebezpieczne, stąd też po dwóch, nazwijmy to poziomach, widzieliśmy już praktycznie wszystko. W siostrzanej lokacji jest zupełnie inaczej. Każdej nocy dostajemy inne zadanie do wykonania. Raz trzeba naprawić jakiegoś animatronika, kiedy indziej zresetować zasilanie, czy też przemknąć niezauważono obok przeciwnika. Wszystko tłumaczone jest nam przez Nie wiem, chyba jakąś krótkofalówkę albo coś w tym stylu. Nieważne, instrukcję dostajemy słownie i już od nas zależy, czy podołamy zadaniu, czy też damy się zabić. Polecenia te sprowadzają się do prostych minigierek zręcznościowych. Większość z nich jest dość łatwa, ale jeden fałszywy ruch może zdradzić naszą pozycję. Osobiście poległem dwukrotnie. Hej, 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 czy to oznacza, że we FNAF można się swobodnie poruszać? Nie, spokojnie, nie przeceniajcie możliwości Scotta. Jeśli już możemy się poruszać, to wyłącznie w przód. Okej, ale gra ma jeden znaczący problem mogący przeszkodzić niektórym osobom. Nie ma tu napisów i ludzie nieobyci z angielskim mogą mieć kłopot, by wyłapać wszystkie słówka, a choćby taka naprawa animatronika wymaga od nas dokładnego powtarzania kroków instrukcji. Nie jest to żaden skomplikowany język i wystarczą najzwyklejsze podstawy, by to ogarnąć, ale jak tak sobie skoczę pamięcią kilka lat wstecz i widzę lekcję angielskiego w mojej klasie, to wolę o tym wspomnieć. Na dobrą sprawę to w sumie wszystko.
Circus Baby had a busy day today.
Gra oferuje tytułowe 5 nocy i jedną sekretną, a skończenie jej zajęło mi jakieś półtorej godziny, czyli w sumie chyba najkrócej ze wszystkich odsłon, ale przynajmniej po 15 minutach nie byłem znudzony.
Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek.
You will lose interest.
Pod względem klimatu i strachu niewiele się zmieniło, jednakże jeśli miałbym wybrać najstraszniejszą część, to wybrałbym właśnie tą. Dlaczego? Zamiast siedzieć w pozornie bezpiecznym pomieszczeniu, odpędzając od siebie animatroniki, tutaj jesteśmy wystawieni na bezpośrednie zagrożenie, bardziej działające na wyobraźnię. Przykładowo w jednej sekwencji przemykamy się w całkowitej ciemności korytarzem do innego pomieszczenia, a w tle jesteśmy informowani, gdzie stoi przeciwnik i czy ewentualnie mamy się zatrzymać. Niby pierdółka, ale odpowiednio działa na wyobraźnię. Nie wiemy, jak wygląda nasz adwersarz, a jedynie go słyszymy. Porównanie tego do Waterlurkera z Amnezji byłoby nadużyciem, zupełnie nie ta liga, ale sam zamysł podobny. Nadal Sister Location nie nazwałbym nawet średnim straszakiem, ale coś tam się Scott postarał i w końcu pokombinował ze skostniałą formą, a to się ceni. Oczywiście moje ukochane jumpscenki przy śmierci pozostały, <laughs> o to się nie martwcie. Cóż mogę powiedzieć słowem podsumowania? Fani serii powinni być zadowoleni, reszta może też, choć i tak kolejne części są raczej wyłącznie dla tych pierwszych, zainteresowanych teoriami. Krótko i na temat, ale więcej, więcej... No ja pierdolę, co ja pierdolę? <laughs> Ja pierdolę, co ja pierdolę. Krótko i na temat, ale wiele więcej do omawiania tutaj nie ma. W końcu to tylko maksymalnie dwugodzinna popierdółka, także cześć i do następnej recenzji.